Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami. Święta Moniko, módl się za nami. Święta Rito, módl się za nami. Orędowniczko w sytuacjach beznadziejnych, módl się za nami. Pocieszycielko zasmuconych, módl się za nami. Obrono i ucieczko opuszczonych, módl się za nami. Wierna orędowniczko we wszystkich potrzebach, módl się za nami. Przykładzie łagodności i pokory, módl się za nami. Wzorze posłuszeństwa i wyrzeczenia, módl się za nami. Wzorze cierpliwości i oddania się Bogu, módl się za nami. Ozdobo zakonu augustiańskiego, módl się za nami. Różo miłości, módl się za nami. Miłośnico Jezusa ukrzyżowanego, módl się za nami. Oblubienico Jezusa cierpiącego, módl się za nami. Święta Rito, cierniem z korony Jezusa zraniona, módl się za nami. Święta Rito, raną na czole ozdobiona, módl się za nami.
Święta Rito, pełna ufności w opatrzność Bożą, módl się za nami. Święta Rito, w pełni Bogu poświęcona, módl się za nami. Święta Rito, potężna orędowniczko u Jezusa, módl się za nami. Święta Rito, cudami przez Boga wsławiona, módl się za nami. Święta Rito, zawsze przez Boga wysłuchana, módl się za nami. Abyśmy wyrzekli się miłości własnej, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy ćwiczyli się w pokorze, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy nasz krzyż cierpliwie nieśli, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy Boga ponad wszystko kochali, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy Jego wolą zawsze wypełniali, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy naszym winowajcom chętnie wybaczali, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy bliźnich jak samych siebie kochali, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy Twoje cnoty naśladowali, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. We wszystkich prośbach wspomagaj nas, Panie. We wszystkich niebezpieczeństwach wspomagaj nas, Panie. We wszystkich potrzebach i uciskach wspomagaj nas, Panie. W każdym smutku i przeciwności wspomagaj nas, Panie. W krzyżu i cierpieniu wspomagaj nas, Panie. W godzinę śmierci wspomagaj nas, Panie.
Baranku Boży, któryś okazał największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który się miłosiernie ofiarujesz za nas w każdej mszy świętej, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Rito, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Ojcze Niebieski, Ty dałeś świętej Ricie udział w męce Chrystusa. Udziel nam łaski i siły do znoszenia naszych cierpień, abyśmy mogli głębiej uczestniczyć w misterium paschalnym Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dziękujemy za wspólną modlitwę. Gorąco zachęcamy do zasubskrybowania kanału Módlcie się Codziennie i pozostawienia swoich intencji w komentarzach. Zachęcamy również do modlitwy pozostałymi modlitwami, które dostępne są na naszym kanale. Pamiętaj również o pozostawieniu łapki w górę pod tym filmem. Bóg zapłać.